Pomorska Telewizja Narodowa, Czerwony Korsarz, Sławomir Ziembiński. Właśnie jesteśmy w trakcie obiadu, za chwilę kończy się obiad i pojedziemy z emerytami, którzy tu przyjechali zwiedzać Mielno i okolice. Zrobimy taką wycieczkę autobusową i poznamy tutaj okolice. No jak mówiłem, Mielno jest to miejscowość niedaleko jeziora Jamno i tutaj jest taka miejscowość Unieście, gdzie pojedziemy. Generalnie tutaj jestem tutaj właśnie pod palmami, bo tu palmy rosną. Chciałem pokazać, otoczenie jest super, tutaj zieleni dużo, palmy rosną. Są takie odpowiednie fotele i standardy europejskie, a no może bardziej polskie w zasadzie, bo co to znaczy europejskie. W Mielnie takie palmy to i bociany latają, ale to na suficie. Na suficie latają bociany. Także tutaj można i dziecko znaleźć pewnie, bo jak jest bocian, to i... A nawet samolocik leci też, ale to nie jest ten co zestrzelili Putinowi. Generalnie tutaj wszyscy już tam się powoli szykują. Jedzą obiadki jeszcze. Tutaj już panie sobie dyskutują po obiedzie. No i za chwilę się będziemy wszyscy przemieszczać do autobusu, bo jedziemy dalej, jak powiedziałem. Zobaczymy, co się będzie działo. Wychodzimy na zewnątrz. Tutaj takie ładne lustro jest. No ja wyglądam jak w lustrze, no wiadomo. W lustrze to się inaczej wygląda, a w rzeczywistości inaczej. Witam, Pomorska Telewizja Narodowa Gdańsk. A proszę pana, co wy to serwujecie?
Wszystko, co pan chce.
Jakie koniaki macie, drumy?
Również.
Też są, tak?
To z górnej półki.
Tak, a z górnej półki droższe, ja wiem, a te z dolnej półki tańsze, jak zawsze. Generalnie piwo też jest, bo widzę beczki są z rumem, czy czym?
Z wińskiem.
Z wińskiem. A dobre wino jakiej produkcji? Polskie? Zielonej Góry?
Portugalskie to jest.
Portugalskie, hiszpańskie też? A pan długo już to wino rozlewa?
No, już ponad 10 lat, proszę pana.
10 lat i trzeźwy pan. <laughs> I cholera, no pan tak nie może służbowo pić. Rozumiem. Tutaj widzimy, o i kierowca już idzie, to idziemy do autobusu, panie kierowca. Jasne, jasne. Tu mamy ładne statki. A niech pan mi, panie, co to jest ten marynarz tu robi? O, tutaj mamy żaglówki. Kominek też jest. Drzewo do kominka. A i książkę można przy kominku poczytać. No wszystko tu jest właśnie pod palmami. Nad morzem, jak widać tam za drzwiami już jest morze. O. Tutaj nasz przewodnik jeszcze uzgadnia następne sprawy.
Takie coś jest jak zawsze to było. I teraz ludzie no, mogą się upominać, już ja przereklamowałem.
No jasne. Nie no, trzeba wszystko.
No i Sienkiewicz wtedy mówi, dobrze, ja to...
Czyli udało się, czyli o 9 kijki, o 10 siadamy. I na 100% już panie. Tak. Dobrze.
No posłuchałem, że będą kijki. Jakie kijki? O co chodzi z tymi kijkami?
Takie do smażenia kiełbasy. Nie, do spacer Nordic Walking.
A Nordic Walking. Aha, to te bez nart takie.
Jutro o 9.
I bez nart.
Może pan iść bez nas.
Bo ja zawsze się pytam, gdzie oni mają narty, nie?
<laughs> Pogubili.
No właśnie. A niech pan mi powie, ten marynarz, co tam robi tam? On myje naczynia, czy ten wasz, ten sternik tutaj taki jest i on tu, co on tu robi? To jest on tutaj od pilnowania porządku? Czy on kieruje wasz lokal gdzieś na kierunek morski?
Mnie kontroluje, żebym nie pił.
Aha, to dlatego pan nie pijesz. To już teraz wiem.
No.
Dziękuję bardzo. No idziemy na dwór zobaczyć. Wszyscy zapinają się pod szyją. Przepraszam, na plażę, na fale. Bo my jesteśmy na fali. I idziemy tu na fali. Ładnie tu jest, bo tu fala jest duża już. Jak widać, zaraz przybliżenie zrobimy fali. Bo tam na fali coś A, ptaszki są na fali. Fala jest dość duża, jak widać. Fala jest już, o... Tu są fale takie większe. Jak zbliżenie zrobimy morza. Te fale tam są i się pluskają. I tak to jest tutaj w tym Mielnie. Nie wiem dlaczego. Ale tam jest koza. O, i tu zobaczymy jeszcze, tutaj mają kozę. Koza jest, koza. Zobaczymy, dlaczego tu koza chodzi, proszę bardzo. Koza, koza. Jak to mówią po kaszubsku, kłeza. Kłeza. I mamy kozę. Idziemy zobaczyć kozę. To była koza. No bo to jest taka sajenka. Co my tu mamy? Mamy tutaj sajenkę. Aha, sianko jest. Proszę, proszę. I tu są kozy. Me. Chodź tu, kozo. Me. Baran też jest. Baran, chodź tu, me kozo. Idzie do mnie koza. Cześć, kusko moja kochana. No i barana też mamy. No chodź, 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 chodź. Chodź tu, nie bój się, dawaj. Chodź tu, koza. Koza. I baranek jest ładny, bardzo ładny baran. Chodź tu, baranie. Baran jest piękny. O, okazały baran. Chodź, baranie, chodź, baranku. Piękny baran, naprawdę. Łeb ma taki, o i futro. Futro masz też? No chodź, baranie, chodź. Baran tam stoi, nie chce podejść bliżej. A kłeza sobie poszła. No i baran też pójdzie za kozą, tak? No jak to baran. Pomalutku, nie śpiesząc się, ale futra dużo nosi. Nie jest ci ciężko, baranku? Poszedł sobie baranek. Chodź, baranie, chodź. No, baran, piękny baran, naprawdę. No mają tutaj w Mielnie barana.
No, stary baran, ale jest. Stary baran to się nazywa cap podobno. No idziemy dalej, wracamy do autobusu. Pomorska Telewizja Narodowa, wasz fotoreporter z Mielna. Pozdrawia z Gdańska, przyjechałem do Mielna właśnie. No to też jest nad morzem, w połowie drogi do Szczecina, można by powiedzieć. I tak to wygląda tutaj, pięknie. Idziemy dalej. Tutaj mamy to, co mamy. To jest ten pensjonat. Piękne drzewa i nawet muchomory są pod drzewem, rosną. Nie wiem, czy jakie muchomory tutaj w kamieniach. Nie wiem, czy z kamienia czasem jest. No tam są oczywiście. Jest flaga biało-czerwona i ludzie są. Idziemy tędyk. A tutaj mamy następny pensjonat. Oj, tutaj chyba nie wyjdziemy, bo na kłódkę zamknęli nas. Czyli tędy się nie wyjdzie. Tędy nie wyjdziemy, bo tam brama zamknięta na kłódkę. Brama zamknięta na kłódkę. A panie co tu robią? Panie już do autobusu idą? Nie. <laughs> Jeszcze nie. Ale ja już idę.
Na spacer.
Na spacer. No, znaczy mamy na wycieczkę jechać autobusem. Autobus już czeka, i bus, i kotek jest ładny.
O, szybko można.
A tam barana mają nawet.
Na nas czekają.
Dwa kotki są. O, małe dwa. O, koty pouciekały za płoty. Się tylko silnik zapalił. A was nie zabieramy. A was nie zabieramy. Uza Mielno. Pięknie. O, tutaj idą jeszcze dwie panie do autobusu. Kierowca już czeka. Czeka kierowca. Na wszystkich się dopiero pojedzie z wszystkimi. Tutaj każdy ma swoje wejście. Jedni wchodzą tymi drzwiami, drudzy drugimi. O, jeszcze na Sybirak idzie. Panie Sybirak, wsiadaj pan, bo już jedziemy. Wszyscy są już, wszyscy są, tylko wać pana nie ma. Wsiadaj pan. No panie, no pan ma 90 lat, ale pan musi się pospieszyć. No. I jedziemy. O, tu pan Robert już odprowadza ten radiofale, nie? I będzie grała muzyczka. I jedziemy.
Przeczytam.
Panie, ręce przy sobie, dobrze? To jest cenna. Ja pana nie ruszam, pan nie dotyka. Niech pan się odczepi ode mnie.